Siema. Jak widzicie, znowu udało mi się wejść do wyjścia ewakuacyjnego. Niestety, tym razem tutaj znajdują się takie drzwi do schronu, drzwi betonowe typowe. Już się pojawiały na moim kanale, ale ich się niestety nie da otworzyć. Próbowałem ze wszystkich sił i nic z tego. Trzeba być Herkulesem jakimś, żeby je otworzyć. No ale jeszcze nic straconego. Jest tutaj parę ciekawych elementów w tym wyjściu. No i też opowiem troszkę pewnych rzeczy, o których zwykle nie było czasu opowiedzieć. Może zacznę od tego, od samej charakterystyki takiego wyjścia ewakuacyjnego. Właściwie to wyjście ewakuacyjne pełni też rolę czerpni powietrza, ale o tym to za chwilę. Takie wyjścia były budowane w odległości około połowy budynku, wysokości budynku. Niektórzy mówią, że połowa wysokości budynku plus 3 metry, ale z moich pomiarów wynika, że to jest jednak tylko w większości przypadków połowa wysokości budynku. Oczywiście mówimy tutaj o odległości od samego budynku. No i jak wejście główne zostałoby zagruzowane, no to właśnie za pomocą takiego wyjścia ludzie tutaj schronieni mogliby wyjść na zewnątrz, żeby nie zostać zagruzowani na śmierć. W roku 1959 stwierdzono, że trzeba budować schrony przeciwatomowe. No i właśnie zmiana w konstrukcji schronów między innymi polegała na tym, że czerpnie powietrza miały być poprowadzone przez wyjście ewakuacyjne. Nie wiem, czy to zostało od razu zbudowane jako wyjście z czerpnią, czy je potem zmodernizowano w latach 70. No ale na pewno tutaj czerpnia powietrza jest. I tutaj ta czerpnia powietrza prowadzi do komory rozprężnej. Ta komora rozprężna, tak jak już tam wspominałem kiedyś w przypadku schronu dowodzenia, no miała pełnić rolę takiego rozprężacza powietrza, które było mocno skompresowane po wybuchu bomby atomowej. Komora rozprężna mogła też schłodzić te powietrze. Bo wiadomo, przy wybuchu bomby atomowej ogromna temperatura się wydziela. W niektórych schronach stosowano też zawory przeciwwybuchowe. Tutaj akurat go nie ma, ale może przy innej okazji jeszcze pokażę, jak on wyglądał. No to może jeszcze też powiem trochę o elementach samego wyjścia. No jak się można domyślić, było tutaj oświetlenie, tutaj jedna lampa, tam druga. Wyjście zakończone było takim charakterystycznym grzybkiem, ale to tylko w przypadku, gdy wyjście było z czerpnią powietrza. Gdy było bez niej, to jest po prostu klapa na końcu. Pokażę je też od zewnątrz, ale to po wyjściu. Na powierzchni. Nie?
Tutaj mieści się też gniazdko. W niektórych przypadkach to jest gniazdo siłowe, czyli na wyższe napięcie, gdzie można sobie taką mufę podłączyć. Tutaj jest, widzę, że zwykłe gniazdko. Nie wiem, czemu właściwie w wielu wyjściach takie się znajduje. No ale to już z tego co widzę jest regułą. Sam ten tunel budowany jest z cegieł tutaj, strop jest z żelbetonu, więc konstrukcja solidna. Tutaj dosyć nisko. Ja mam 1,73 m wzrostu i się nie umiem wyprostować, więc może z 1,5 metra nawet tutaj będzie. A teraz może opowiem, dlaczego uważam, że schrony takie jak ten jednak były przeciwatomowe, bo niektórzy uważają, że wszystkie schrony są tylko przeciwlotnicze. Warto wymienić główne czynniki rażenia podczas wybuchu bomby atomowej. No to może zacznijmy od skażenia promieniotwórczego. No ściany schronu są dosyć grube, mają tak około pół metra grubości. No, są tutaj filtry przeciwchemiczne, filtry wstępne, więc przez wentylację nic się do środka nie dostanie. No a tak gruba ściana myślę, żeby zatrzymała całe promieniowanie, więc pod względem skażenia, no to taki schron by ochronił ludzi znajdujących się w środku. W dodatku jesteśmy pod ziemią jeszcze, o tym też należy pamiętać. No, kolejnym czynnikiem jest też promieniowanie cieplne. No i tutaj tak samo jak w pierwszym przypadku grube ściany zatrzymią całe promieniowanie, się tylko nagrzeje zewnętrzna ściana. Jest ono niebezpieczne głównie dla osób, które nie przebywają w jakimś ukryciu, nawet jeżeli ktoś by wszedł do zwykłej piwnicy i by nie był narażony na bezpośredni kontakt taki wzroczny, można powiedzieć, z epicentrum wybuchu, no to będzie przed takim promieniowaniem cieplnym zabezpieczony. No i takim właśnie głównym czynnikiem, najbardziej widowiskowym też, no chociaż to może złe słowo, ale takim o największym rażeniu, no to jest fala uderzeniowa o potężnym ciśnieniu. No i tutaj, no jak już mówiłem, wyjście, czerpnie powietrza prowadzi przez wyjście. Ono jest pod ziemią, więc to jest też dodatkowe zabezpieczenie przed falą. No i komora rozprężna. Widać mały otwór, tutaj też by tam wiele powietrza się nie wcisło do środka. Jeszcze dodatkowa przestrzeń. Zanim by to przeszło do filtrów te ciśnienie, no to myślę, że już będzie na tyle rozprężone, że to powinno wytrzymać. No oczywiście cały układ filtrowentylacyjny. Gdyby nie było komór rozprężnych, czerpnie by była na powierzchni, no to ciśnienie mogłoby je uszkodzić. I oczywiście nie mówimy tutaj o jakimś bezpośrednim trafieniu bomby, raczej mówimy o Kategorii trzeciej, czwartej, czyli tak z odległości od takiej wybuchu dużej bomby, no to z kilometra, dwóch. Także poza już tą kulą ognia, bo tam wiadomo, to by schron został spalony. Jeżeli ktoś by miał jeszcze wątpliwości jakieś w tym temacie, no to oczywiście w komentarzu proszę napisać, ja tam się postaram odpowiedzieć na to. Natomiast jeszcze jest taka kwestia, ktoś by się dziwił, czemu ja chodzę po takich dziurach tutaj, a mógłbym porozmawiać po prostu z właścicielami, no to próbowałem rozmawiać z mieszkańcami bloków, pod którymi się te schrony znajdują, bo ja w większości eksploruję schrony mieszczące się w piwnicach bloków mieszkalnych, ale mieszkańcy niestety nie chcieli ze mną rozmawiać i to już nie w jednym przypadku, bo w wielu. Dzisiaj chyba z dwoma osobami rozmawiałem, ale też nie chcieli mnie wpuścić do środka. No więc niestety pozostaje mi jedynie chodzenie po takich dziurach. Chociaż spróbuję też jeszcze porozmawiać z właścicielami innych obiektów, niekoniecznie mieszkalnych. Może oni będą mieli więcej zapału, żeby wpuścić takiego schronownika do piwnicy. Swoją drogą to mam ciekawe odkrycie, dosyć, no. Spodziewam się, że będzie coś tam ciekawego, ale to w następnym odcinku myślę, że albo jeszcze za dwa odcinki może będzie coś o tym. Chociaż nie wiem właściwie, czy tam się uda wejść do tego obiektu, o którym mówię. Konkretnie co, no to tam w swoim czasie się jeszcze dowiecie. Tutaj jeszcze tak na koniec, jak są takie drzwi betonowe, to zazwyczaj występują pojedynczo. Jak są drzwi typu OH2, to występują podwójnie, tworząc przy wyjściu ewakuacyjnym śluzę, taką jak przy wejściu głównym. Możliwe, że też to wynika z tego, że drzwi OH2 były w późniejszych obiektach budowane, już przeciwatomowych, i stąd to się bierze. No, to teraz myślę, że już wszystko powiedziałem, co chciałem. Gdzie ja wychodzę za chwilę stąd. Pamiętajcie też o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, jeśli chcecie oglądać filmy z kolejnych moich wypraw. Zostawcie łapkę w górę, jak ten filmik, właściwie moje gadanie i pokazywanie tego wyjścia się wam podobało. I tyle. Do zobaczenia na następnej wyprawie.